Dziękuję bardzo. Ja po pierwsze chciałem pogratulować wnioskodawcom tego projektu. To bardzo dobre rozwiązanie. Z całą pewnością potrzebne jest przyzwolenie na ten rodzaj działalności wykonywanej w gospodarstwach rolnych. I to, to jest najważniejszy element tej ustawy, to przyzwolenie. Obawiam się jednak, że ta kwota, wartość w projektowanej ustawie pięć tysięcy złotych, że jest zbyt niska i tak naprawdę zachęcać będzie ta niska kwota do omijania przepisów i niepełnego wypełniania tego zeszytu, który będą gospodarstwa prowadzić. Jeśli zbyt restrykcyjny ten wymóg będzie, to on będzie zachęcał z powodów racjonalnych przecież. Z powodów racjonalnych z tego powodu, że jak zwykle pięć tysięcy złotych takiego limitu rocznego to, to bardzo mało. Będzie zachęcał do przekraczania tego i nie, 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 nie prowadzenia rzetelnej ewidencji sprzedaży. Czy ta kwestia tego mechanizmu była rozważana przez komisję? Czy niewłaściwym byłoby tutaj postawienie tej poprzeczki wyżej, tak aby właśnie nie zmuszać rolników do omijania tego przepisu?
Dziękuję bardzo, panie senatorze.
Dziękuję, panie marszałku. Tak, rozważano, mówiono o tym. Pierwotna propozycja grupy senatorów mówiła o pięciu tysiącach złotych. I taka propozycja miała pełną akceptację ministra finansów. W trakcie prac połączonych komisji zmieniono tą kwotę na dziesięć tysięcy złotych, do dziesięciu tysięcy złotych przychodu. I w tym momencie, zdaje się, pan minister wycofał poparcie dla tej przynajmniej poprawki. Nie udzielił tej poprawce wsparcia. W dalszej dyskusji, nad, w dalszej pracy nad tą ustawą być może znajdziemy jakieś rozwiązanie. Mam nadzieję, że w tej sprawie będą po prostu poprawki.